Witajcie! Przed nami mnóstwo emocji, dramatów i zaskoczeń. Oto, co przyniosą kolejne odcinki od sto osiemdziesiątego czwartego do sto osiemdziesiątego ósmego La Promesa. W odcinku sto osiemdziesiąt cztery Petra konfrontuje się z Marią na temat moralności. Jak zwykle u Petry, dostrzega ona więcej u innych niż u siebie. Maria jako jedyna ze służby potrafi rezolutnie sprowadzić ją na ziemię. Alonso coraz trudniej znosi obecność brata i jego żony. Ku zaskoczeniu Cruz, w oczach której Alonso zawsze był powściągliwy w okazywaniu negatywnych emocji, daje upust swoim żalom. Przebrane Candela i Simona próbują wprowadzić w życie swój ambitny plan odnalezienia Don Carlosa. Nie wiedzą jeszcze, że ich największą przeszkodą okaże się Lope. Jego decyzja o zatrzymaniu kucharek w La Promesa będzie miała dla niego opłakane skutki. Candela i Simona zapowiadają strajk w kuchni, choć jeszcze nie wiedzą, jak będzie on wyglądał, zwłaszcza Candela, dla której to będzie pierwszy raz. Martina wciąż czuje uzasadniony żal po policzku, jaki wymierzyła jej matka przy całej rodzinie. Relacje z rodzicami są napięte i nie widać ich końca. Przytłoczona emocjami, wyładowuje się na Curro. Maria spełnia obietnicę i odwiedza rodzinny dom Jany. Szybko orientuje się, że nie jest tam sama. Jimena wchodzi w otwarty konflikt z Cruz, która ponownie ingeruje w przyszłość nienarodzonego wnuka. Odmawia jej udziału w wyborze wyprawki. Manuel, dowiadując się o sytuacji, próbuje zrozumieć obie strony. Margarita również nie pozostaje dłużna Cruz. Grozi jej, by nie ingerowała w życie Martiny. W odcinku sto osiemdziesiąt pięć Martina nadal nie potrafi dojść do porozumienia z rodzicami. W porannej kłótni ratuje ją Jimena, zabierając na spacer. Rodzice Martiny przyznają, że buntownicze nastawienie córki krzyżuje ich plany. Podczas spaceru Martina żali się, że rodzice nie traktują jej z równym szacunkiem jak jej braci. Candela pociesza Pię, która boi się, że jeśli Gregorio nie zostanie skazany na długie lata, wróci po nią, a wtedy może już nie mieć tyle szczęścia. Tymczasem Romulo wraca z miasta z dobrymi wiadomościami. Gregorio pozostaje w areszcie, a sprawa nie będzie prowadzona przez sierżanta w Lujan, lecz w Puebla de Terra. Trudno ocenić, czy to dobra wiadomość, ale jedno jest pewne – unikną plotek w miasteczku. Lope próbuje zastąpić w kuchni kucharki, zgodnie z zapowiedzią strajkują. Powstaje z tego niemałe zamieszanie, które niemal wychodzi na jaw przez Petrę. Gdyby do tego doszło, zwolnieni mogliby zostać nie tylko kucharki, ale również Teresa i Mauro.
Jana wraca do pałacu, ale po drodze ma niewielki wypadek. Jak się później okaże, przyczynił się do niego nowy gość La Promesa. Cruz nie znosi gróźb, dlatego uruchamia swoje kontakty w Madrycie, by dowiedzieć się, dlaczego Margarita i Fernando tak chętnie przyjęli zaproszenie do dłuższego pobytu w La Promesa. Okazuje się, że skandal z udziałem Martiny jest szeroko komentowany nie tylko w Madrycie, ale w całej Hiszpanii. Rodzice Martiny przestali być mile widziani na salonach, co cieszy Cruz. Wydaje się, że rozgryzła ich intencje, choć to jeszcze nie koniec. Sami zainteresowani najchętniej wróciliby do stolicy. Z dalekiej podróży z dobrymi wieściami o stanie pałacu w Kadyksie wraca również Katalina. W odcinku sto osiemdziesiąt sześć Curro odwiedza Janę w jej pokoju. Chce ją przywitać i opowiedzieć, co działo się podczas jej nieobecności, w tym o skandalu, który wybuchł w Madrycie. Katalina zagląda do kuchni, przynosząc Candeli i Simonie prezenty z podróży. Kucharki z pokorą i humorem przyjmują upominki, lecz szybko okazuje się, że to nie jedyny powód wizyty Kataliny. Uśmiech szybko znika z ich twarzy. Podczas kolacji Teresa prowadzi emocjonalną rozmowę z Petrą, w której pokłada nadzieję na zmianę jej podejścia do służby. Jana dziękuje Jimenie za wstawiennictwo i możliwość powrotu do La Promesa. Ich rozmowę podsłuchuje Cruz, która nie pozostaje obojętna na to, co usłyszała. Curro próbuje ponownie porozmawiać z Martiną i wręcza jej prezent, który wzrusza ją do łez. Pia relacjonuje Janie wszystkie wydarzenia związane z Gregoriem podczas jej nieobecności. Szczerą rozmowę przerywa Teresa, przynosząc zawiadomienie od Cruz. W kuchni w końcu zapada spokój. Candela i Simona wracają do codziennej pracy. Zdenerwowany Fernando ujawnia prawdziwy cel ich przyjazdu do Luján, co szokuje nie tylko Martinę, ale przede wszystkim Cruz. Do pałacu dociera długo wyczekiwany gość Manuela i Jimeny. Oboje są zaskoczeni, że Jana również go zna. W odcinku sto osiemdziesiąt siedem Martina jest w szoku, poznając prawdziwe intencje wizyty swoich rodziców w Luján. Jeszcze bardziej zaskakuje ją ich zgoda na jej zaręczyny z księciem. Curro również jest poruszony, ale najbardziej zdziwiona wydaje się Cruz. Nie podoba jej się wizja bogatego szwagra, ani fakt, że informacje, które otrzymała telefonicznie o jego rzekomym upadku, były nieprawdziwe. Maria Fernandez odbywa szczerą rozmowę z Salvadorem. Wynik tej rozmowy nie daje ulgi obojgu.
Abel zostaje przedstawiony rodzinie i od razu zdobywa sympatię Kataliny. Niestety Cruz nie darzy szacunkiem ludzi bez tytułów szlacheckich. Skromny lekarz nie chce mieszkać z markizami, lecz ze służbą, co wywołuje ogromne zdziwienie u Romula, który nigdy nie spotkał się z taką sytuacją. W odcinku sto osiemdziesiąt osiem Cruz zleca Lorenzo, by dowiedział się, czy krążące plotki o planowanym ślubie Martiny z przyszłym księciem Carvajal i Cifuentes mają coś wspólnego z prawdą. Tymczasem sama Martina nie zamierza wiązać się z arystokratą i próbuje zbliżyć się do Curro, choć ich relacja jest obecnie bardzo napięta. Curro zwraca się po radę do Jany. Ta z kolei ma własne problemy. Musi radzić sobie z nieprzyjemnym zachowaniem Abla, lekarza i przyjaciela Manuela, który nieustannie ją ignoruje i traktuje z góry. Zamieszanie uczuciowe po rozmowie z Salvadorem trwa także u Marii, która wciąż nie wie, co naprawdę czuje do Salvadora i Lopego. Niespodziewanie to jedna z jej koleżanek daje jej wskazówkę, która może rzucić nowe światło na całą sytuację. Niepokój nie opuszcza też Simony i Candeli. Obie bardzo martwią się o swojego nauczyciela, Carlosa. Katalina, poruszona ich troską, postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i wkracza do akcji, osiągając więcej niż one same. Tymczasem w La Promesa pojawia się ktoś nowy. Młody chłopak imieniem Feliciano, który przybywa z daleka w poszukiwaniu Petry. Mam nadzieję, że takie streszczenia pomagają Wam być na bieżąco z wydarzeniami w La Promesa. Jeśli tak, zostawcie serduszko, komentarz albo udostępnijcie dalej. Do usłyszenia w kolejnym filmie.